Tekst manny na 3 stycznia. Nieustannie się módlcie. 1 Tesaloniczan rozdział 5 werset 17. Komentarz parauzyjny. Bez względu na to, jakie są nasze naturalne skłonności w odniesieniu do zdecydowania i wytrwałości w modlitwie, nasze instrukcje musimy czerpać z Pisma Świętego, a pokonując naturalne upodobania, jako małe dzieci i jako dzieci miłe, musimy dostosowywać swoje poglądy oraz postępowanie do instrukcji pochodzących z góry. Dlatego wszyscy zapamiętajmy słowa: proście w moim imieniu, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. Ewangelia Jana rozdział 16 werset 24. Ojciec Niebiański pomnożył zasoby miłosierdzia, błogosławieństw i opatrzności dla swoich posłusznych i wiernych dzieci, które będą o nie prosić. Reprint numer 2004. Komentarz epifaniczny. Lud Boży powinien zawsze się modlić i nie ustawać. Odpowiedź długo odkładana jest błogosławieństwem najbardziej cenionym. Dlatego nieustanne zabieganie w modlitwie o łaskę Ojca doprowadzi do pogłębienia naszej duchowości oraz urzeczywistnienia się naszych świętych pragnień. Równoległe cytaty według przekładu UBG, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. 1 Piotra rozdział 4 werset 8. Przede wszystkim miejcie gorliwą miłość jedni dla drugich, bo miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Ewangelia Łukasza rozdział 2 werset 37. A była wdową mającą około 84 lat, która nie opuszczała świątyni, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Rozdział 11 wersety od 5 do 13. I powiedział do nich: któż z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, mój przyjaciel bowiem przyszedł do mnie z drogi, a nie mam mu co podać? A on z wewnątrz odpowie: nie naprzykrzaj mi się. Drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać ci. Mówię wam, chociażby nie wstał i nie dał mu dlatego, że jest jego przyjacielem, jednak z powodu jego natarczywości wstanie i da mu, ile potrzebuje.
I ja wam mówię, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a temu, kto puka, będzie otworzone. I czy jest wśród was ojciec, który, gdy syn prosi go o chleb, da mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy zamiast ryby da mu węża? Albo gdy prosi o jajko, czy da mu skorpiona? Jeśli więc wy, będąc złymi, umiecie dawać dobre dary waszym dzieciom, o ileż bardziej wasz Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Rozdział 21 werset 36. Dlatego czuwajcie, modląc się w każdym czasie, abyście byli godni uniknąć tego wszystkiego, co ma nadejść, i stanąć przed Synem Człowieczym. Rzymian rozdział 12 werset 12. Radujący się w nadziei, cierpliwi w ucisku, nieustający w modlitwie. Efezów rozdział 1 wersety 15 i 16. Dlatego i ja, gdy usłyszałem o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie przestaję dziękować za was, czyniąc o was wzmiankę w moich modlitwach. Rozdział 6 werset 18. We wszelkiej modlitwie i prośbie modląc się w każdym czasie w duchu, czuwając nad tym z całą wytrwałością i z prośbą za wszystkich świętych. Filipensów rozdział 4 wersety 6 i 7. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i prośbę z dziękczynieniem niech wasze pragnienia będą znane Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Kolosensów rozdział 1 werset 9. Dlatego i my od tego dnia, w którym to usłyszeliśmy, nie przestajemy za was się modlić i prosić, abyście byli napełnieni poznaniem Jego woli we wszelkiej mądrości i duchowym zrozumieniu. Rozdział 4 werset 2. Trwajcie w modlitwie, czuwając na niej z dziękczynieniem. Psalm 5 wersety od 2 do 4. Słuchaj pilnie głosu mego wołania, mój Królu i mój Boże, bo się do Ciebie modlę. Panie, z rana usłyszysz mój głos, z rana zaniosę do Ciebie modlitwę i będę czekał. Ty bowiem nie jesteś Bogiem, który miłuje nieprawość, zły z Tobą nie zamieszka. Psalm 42 werset 8. Lecz we dnie Pan udzieli mi swego miłosierdzia, a w nocy będzie we mnie Jego pieśń i moja modlitwa do Boga mego życia.
Psalm 109 werset 4. Sprzeciwiają mi się w zamian za moją miłość, choć ja się za nich modliłem. Psalm 116 werset 2. Nakłonił bowiem swego ucha ku mnie, dlatego będę go wzywał za moich dni. Daniela rozdział 6 werset 10. A gdy Daniel dowiedział się, że zostało podane na piśmie, wszedł do swego domu, a otwierając okna w swoim pokoju w stronę Jerozolimy, 3 razy dziennie klękał na kolanach, modlił się i chwalił swego Boga, jak to czynił przedtem. Dzieje apostolskie rozdział 6 werset 4. My zaś oddamy się modlitwie i posłudze słowa. Rozdział 10 wersety 2 i 9. Pobożny i bojący się Boga wraz z całym swoim domem. Dawał on wielkie jałmużny ludowi i zawsze modlił się do Boga. A nazajutrz, gdy byli w drodze i zbliżali się do miasta, około godziny 6 Piotr wszedł na dach, aby się modlić. Rzymian rozdział 1 werset 9. Bóg bowiem, któremu służę w moim duchu w Ewangelii Jego Syna, jest mi świadkiem, że nieustannie czynię wzmiankę o was w moich modlitwach. 1 Tesaloniczan rozdział 3 werset 10. Gdy w nocy i we dnie bardzo gorliwie modlimy się, abyśmy mogli zobaczyć was osobiście i uzupełnić braki waszej wiary. 1 Tymoteusza rozdział 5 werset 5. Ta zaś, która rzeczywiście jest wdową i jest osamotniona, pokłada nadzieję w Bogu i trwa w prośbach i modlitwach we dnie i w nocy. 2 Tymoteusza rozdział 1 werset 3. Dziękuję Bogu, któremu jak moi przodkowie służę z czystym sumieniem, że nieustannie Ciebie wspominam w swoich modlitwach, w nocy i we dnie. Pieśni 35, 239, 1, 26, 48, 69, 115. Wiersze Brzasku, 107, nieustannie się módlcie. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5707. Tekst Manny na 3 stycznia. Nieustannie się módlcie. 1 Tesaloniczan rozdział 5 werset 17. Pytania, jakimi były moje doświadczenia w tym tygodniu w związku z nieustanną modlitwą? Co w tym pomagało lub przeszkadzało? Jaki był wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.